Kto by się spodziewał, że to wszystko, czym się zajmujemy, przetrwa aż tyle czasu. My sami czasem się zastanawiamy, czy i jaki to ma sens. Szerzej zastanowimy się nad tym chyba jednak później, zdecydowanie później. W siedemdziesiątym szóstym wydaniu czatu na żywo na kanale Siatkówka Warmii i Mazur usłyszymy między innymi o podsumowaniu rundy zasadniczej Plus Ligi, trwającej walce o polski finał Ligi Mistrzów, wyniki naszych młodzieżowych zespołów w ćwierćfinałach Mistrzostw Polski, co słychać u przedstawicieli polskiej siatkówki plażowej i jak starczy czasu, to kilka ciekawostek także zdążymy dziś Wam przekazać. Paweł Kopaczel, dobry wieczór wszystkim, zapraszam. Zgodnie ze wstępną zapowiedzią rozpoczniemy od zakończonego etapu zasadniczego w rozgrywkach Plus Ligi. Najbardziej skupimy się na Indykpolu A Z S Olsztyn, który w ostatniej kolejce pokonał przed własną publicznością Cerrad Enea Czarnych Radom trzy do jednego. Akademicy przed rozpoczęciem niedzielnego spotkania w Iławie wiedzieli już, z kim zmierzą się w pierwszej rundzie play-off, bowiem już dzień wcześniej wiadomo było, kto po fazie zasadniczej został wiceliderem tabeli. Aluron C M C Warta Zawiercie. Mecz w hali Iławskiego Centrum Sportu, Turystyki i Rekreacji był dla trenera Javiera Webera okazją do tak zwanego przeglądu wojsk i możliwości gry dla tych zawodników, którzy mniej prezentowali się na przestrzeni całego sezonu. Choć dla obu zespołów był to zdecydowanie mecz towarzyski bardziej niż ligowy, choć formalnie punkty do tabeli ktoś musiał mieć po jego zakończeniu dopisane, to olsztynianie dobrze zaczęli pierwszą partię, lecz niewymuszone błędy w samej końcówce przyniosły nieoczekiwane zwycięstwo Radomia dwadzieścia sześć dwadzieścia cztery. Podobny scenariusz malował się w następnym secie, lecz tym razem to zespół gospodarzy zwyciężył dwadzieścia pięć dwadzieścia jeden.
Od trzeciej osłony na boisku zobaczyliśmy między innymi Kamila Szymenderę czy Dawida Siwczyka, a pewna gra ekipy z Kortowa przyniosła kolejne wygrane dwadzieścia pięć trzynaście oraz dwadzieścia pięć dwadzieścia jeden. Zatem to Indykpol A Z S Olsztyn przypieczętował zajęcie siódmego miejsca przed playoffami wygraną trzy do jednego. Statuetka M V P tym razem powędrowała w ręce Szymona Jakubiszaka. Nie było dane zaprezentować się natomiast przed kibicami w Iławie ani Piotrowi Łukasikowi, pochodzącemu konkretnie ze Starych Jabłonek, o których będzie dziś jeszcze mowa, ani Sebastianowi Wardzie z Olsztyna, obaj w barwach Czarnych Radom. Całe spotkanie rozegrał były zawodnik olsztyńskiego klubu, mistrz świata z dwa tysiące osiemnastego roku Damian Schulz, a trener Paweł Woicki, mający około stu pięćdziesięciu występów w barwach Zielonej Armii, został ciepło przywitany przez zgromadzoną w Iławie publiczność. My natomiast zobaczymy i wysłuchamy wypowiedzi Janka Króla, który po olsztyńskiej stronie siatki rozegrał całe spotkanie.
Co nam pokazał? Nie wiem, że możemy z każdym wygrać i z każdym przegrać. Tak jak pierwszy set prowadziliśmy, prowadziliśmy, nie za specjalnie graliśmy i nagle dwa, trzy punkty i przegraliśmy seta. To się jakby się nie może zdarzyć na tym poziomie i, i według mnie powinniśmy od początku na nich naskoczyć. No okej, okay, można zrzucić na to, że, że wyszliśmy jakimś innym ustawieniem, z innymi zawodnikami. Nie zmienia to faktu, że powinniśmy wyjść i wygrać mecz solidnie, grać o każdą piłkę i grać lepiej zdecydowanie.
Indykpol A Z S Olsztyn rywalizację w pierwszej rundzie play-off z popularnymi jurajskimi rycerzami zacznie już jutro. Konfrontacja w każdej z czterech par ćwierćfinałowych trwać będzie do trzech wygranych meczów. Jutro o godzinie siedemnastej trzydzieści, w piątek o dwudziestej trzydzieści. Trzecie i ewentualnie czwarte spotkanie obu drużyn zaplanowano już w Iławie piętnastego i ewentualnie szesnastego kwietnia. W razie remisu po tych czterech meczach piąte spotkanie w Zawierciu prawdopodobnie odbędzie się dziewiętnastego kwietnia. Cały materiał z naszymi wtrąceniami przygotował Mateusz Lewandowski z biura prasowego Indykpolu A Z S Olsztyn, który otrzymujemy przez stronę w w w kropka akret kropka e u, za co bardzo dziękujemy. A jak wygląda zestaw par pierwszej rundy, a więc ćwierćfinału plus ligi? Asseco Resovia Rzeszów jako lider zagra z P S G Stalą Nysa, która była ósma, Grupa Azoty Zaksa Kędzierzyn-Koźle z Projektem Warszawa, natomiast Jastrzębski Węgiel zmierzy się z Treflem Gdańsk. Zwycięzca tej ostatniej pary zagra w półfinale z wygranym rywalizacji drużyn z Olsztyna i Zawiercia. O miejsce dziewiąte Ślepsk Malow Suwałki zagra z Lukiem Lublin, P G S Skra Bełchatów z G K S-em Katowice o jedenastej.
Cuprum Lubin z Barkomem Każany Lwów o trzynaste miejsce. Cerat Enea Czarni Radom zostali sklasyfikowani na piętnastej pozycji, zaś szeregi Plus Ligi opuścił B B T S Bielsko-Biała. Na nowego Beniaminka najwyższego siatkarskiego szczebla w naszym kraju będziemy musieli trochę poczekać, bowiem w rozgrywkach Tauron pierwszej ligi trwa jeszcze faza zasadnicza. Witam osoby, które obserwują nasz stream. Dziękujemy za Waszą obecność, za pozostawienie interakcji oraz aktywność w komentarzach. Jeśli jest ktoś, kto pierwszy raz do nas postanowił zajrzeć, to zachęcamy do pozostawienia po sobie subskrypcji na YouTube oraz obserwacji naszego profilu na Facebooku. Tymczasem w naszych rozgrywkach rozdane zostało kolejne trofeum. Tym razem u pań Grupa Azoty Chemik Police zdobywcą Tauron Pucharu Polski. Z takiego obrotu sprawy powinien być zadowolony strategiczny sponsor klubu z Polic, bowiem Grupa Azoty Zaksa Kędzierzyn-Koźle także po to prestiżowe trofeum sięgnęła pod koniec lutego. Policzanki w finale turnieju rozgrywanego w Nysie pokonały L K S Komerkekon Łódź trzy do dwóch. Zdobywczynie pucharu w półfinale trzy do jednego ograły inny zespół z miasta Włókniarzy, Grot Budowlanych. L K S-ianki natomiast po ciężkim pięciosetowym boju wygrały z rzeszowskim Developresem. W poprzednim naszym wydaniu tematem była między innymi rywalizacja naszych zespołów w półfinałach Ligi Mistrzów. Równolegle z aktualnie trwającym odcinkiem toczy się rewanżowe spotkanie Jastrzębskiego Węgla z Halkbankiem Ankara. Przypominamy, że Jastrzębianie wygrali pierwsze spotkanie w Turcji trzy do jednego. Po zakończeniu naszego spotkania z pewnością będziemy śledzić losy rywalizacji pierwszego z naszych przedstawicieli w tych najważniejszych siatkarskich rozgrywkach na Starym Kontynencie. Jutro również o dwudziestej trzydzieści swoje rewanżowe starcie we Włoszech z Sir Coma Perugia stoczy Grupa Azoty Zaksa Kędzierzyn-Koźle. Tydzień temu pytaliśmy o Wasze typy, jakie przewidujecie wyniki. W przypadku Jastrzębskiego Węgla wynik poprawnie wytypowały dwie osoby, natomiast w rywalizacji kędzierzyńsko-włoskiej z wynikiem trafić się udało panu Andrzejowi Brikowi, czego serdecznie gratulujemy. Tak czy inaczej, jednemu i drugiemu naszemu zespołowi wystarczy wygrać po dwa sety dziś w Jastrzębiu i jutro w Perugii, a polski finał Ligi Mistrzów stanie się faktem. Prezes Polskiego Związku Piłki Siatkowej Sebastian Świderski na pytanie, czy w przypadku obu awansu obu e, polskich zespołów do superfinału warto będzie jechać do Turynu, czy nie lepiej będzie przenieść go do naszego kraju, z uśmiechem na twarzy odpowiedział, że najpierw niech awansują, dopiero potem będziemy działać. Z pewnych źródeł wynika, że jeśli Jastrzębski Węgiel oraz Grupa Azoty Zaksa Kędzierzyn-Koźle wywalczą awans, to w grę wchodzi staranie się o rozegranie superfinal C E V Champions League w katowickim Spodku. Podobna sytuacja jest także u pań. Warunkiem jednak jest, żeby do superfinału Ligi Mistrzów nie awansował włoski Igor Gorgonzola Novara. Pozostałe uczestniczki półfinałów Ligi Mistrzyń to drużyny z Turcji, wszystkie ze Stambułu, a więc Vakif Bank i Fenerbahce. One grają ze sobą, natomiast zespół włoski dziś zaczął rywalizację z Eczacibasi. Sami jesteśmy bardzo ciekawi, jaki obrót przyniesie cała sprawa, lecz najpierw boisko niech rozstrzygnie o kto awansuje u pań i u panów. Pozostajemy przy siatkówce na świecie, lecz z hali przeniesiemy się na piasek na kilka minut, bowiem jutro w brazylijskiej Itapemie rozpocznie się drugi w tym roku turniej rangi Challenge w cyklu Beach Pro Tour. Wśród rywalizujących zobaczymy trzy polskie pary. W turnieju pań wystartują Kasia Kociołek z Martą Łodej, zaś w męskiej części Jakub Zdybek, Paweł Lewandowski oraz Piotr Kantor z iławianinem Maćkiem Rudolem. Warto dodać, że w eliminacjach wezmą udział także mistrzowie olimpijscy z Rio z dwa tysiące szesnastego roku. W kobiecej części będzie to Laura Ludwig, której partnerką będzie Luisa Lipman. Natomiast w męskiej Brazylijczyk Alisson Cerutti wystąpi w duecie z Oscarem Guimarãesem. Skoro o siatkówce plażowej na świecie, to i przypomnijmy, co czeka nas na naszym podwórku, o czym wspomnieliśmy tydzień temu. Sukces zeszłorocznej edycji Orlen Beach Volley Tour sprawił, że cykl ma swoją kontynuację również w tym roku. Przypomnijmy, iż inicjatorem zawodów jest Polski Związek Piłki Siatkowej. Składają się one z turniejów eliminacyjnych, których zwieńczeniem będzie finał Mistrzostw Polski w siatkówce plażowej kobiet i mężczyzn. Zmagania plażowych siatkarek i siatkarzy w tym roku odbędą się między innymi w Przysusze, Kołobrzegu czy Olsztynie. Najlepsze pary spotkają się na plaży hotelu Anders w Starych Jabłonkach. Nierozłącznymi elementami turnieju w Starych Jabłonkach są także muzyka i wyśmienita kuchnia. Nie inaczej będzie w tym roku. Organizatorzy zrobią wszystko, aby Stare Jabłonki pozytywnie kojarzyły się zawodnikom i kibicom popularnej plażówki, a także osobom, które chciałyby aktywnie spędzić czas, dobrze zjeść, posłuchać muzyki oraz świetnie się bawić. Przypomnijmy, iż w ubiegłorocznej edycji najlepsi okazali się wśród pań Anna Pospisilowa i Martina Williams z Czech, a u mężczyzn Jakub Szałankiewicz i Mateusz Florczyk. Nie zabrakło także lokalnych akcentów, bowiem na piaszczystych boiskach hotelu Anders wystąpił pochodzący ze Starych Jabłonek wspominany dziś Piotr Łukasik. Na najniższym stopniu podium natomiast stanął ostródzianin Marcin Ociepski. Zobaczmy wypowiedź w tej kwestii dyrektora turnieju Tomasza Dowgiało.
Długo zastanawialiśmy się i rozmawialiśmy o różnych imprezach, które mogłyby się odbyć po tym zeszłorocznym powrocie z krajowym cyklem. Rozmawialiśmy o imprezach europejskich, światowych, natomiast trochę też z racji tego, że nie byliśmy do końca pewni sytuacji gospodarczej, sytuacji hotelowej, co tu się będzie działo i postanowiliśmy, że impreza, której jeszcze nie było w tym miejscu, finał Mistrzostw Polski w siatkówce plażowej, który odbędzie się na słynnej plaży hotelu Anders od dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego sierpnia.
Już dziś zapraszamy wszystkich do Starych Jabłonek. Finał Mistrzostw Polski Orlen Beach Volley Tour dwa tysiące dwadzieścia trzy, Hotel Anders, dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dwa miesiące wcześniej widzimy się w Olsztynie na boiskach Centrum Rekreacyjno-Sportowego Ukiel. Wstęp na obie imprezy wolny. czternaście minut dokładnie spotkania za nami. Witamy kolejne osoby, które poświęciły swój cenny czas, by zostawić interakcję, czy też pozdrowić nas w komentarzu, za co bardzo dziękujemy. No i zobaczmy, do jakich miast żeśmy dotarli. Jest Rybno, skąd nadajemy, jest także Lubawa i Ława. Witam trenera Mariusza Pawłowskiego. No i też witamy stolicę, która od bardzo długiego czasu nas obserwuje. Przechodzimy do podsumowania wydarzeń w drugiej lidze siatkarzy, gdzie w rywalizacji w grupie drugiej przedostatni swój mecz rozegrał A Z S U W M Olsztyn. Podopieczni Pawła Borkowskiego kolejny raz zeszli z boiska pokonani po przegranej w Tomaszowie Mazowieckim z rezerwami Tauron pierwszoligowej Lechii jeden do trzech. Zespół gospodarzy tworzą w większości aktualni mistrzowie Polski w kategorii juniorów. W tych rozgrywkach bez względu na wynik ostatniej kolejki, która odbędzie się w następny weekend, mają już pewne ósme miejsce. Akademicy swój, powiedzmy to szczerze, bez ogródek, nieudany ligowy sezon zakończą w hali Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Kortowie, również w następną sobotę meczem z Kamperem Wyszków, który prawdopodobnie w tej grupie zajmie miejsce czwarte. Do etapu walki o awans do Tauron pierwszej ligi z grupy drugiej pewny awans mają już Arka Tempo oraz Sparta Grodzisk Mazowiecki.
Mistrzów naszego województwa w poszczególnych kategoriach młodzieżowych mieliśmy już dawno. Każdą z nich wygrała grupa A Z S U W M Olsztyn w juniorze, kadecie oraz młodziku. Rozgrywki seniorskie natomiast wygrał Sunbroker K P S Gietrzwałd, dla którego to już ósmy tytuł w całej historii występów w rozgrywkach na Warmii i Mazurach. Zawodnicy popularnej Choroszczy pokonali w ostatnim swoim tegorocznym występie ekipę juniorską A Z S U W M Olsztyn trzy do zera. Dzięki wygranej z zespołem kadetów również trzy zero nie ma w trzeciej lidze grupie warmińsko-mazurskiej zespołu bez wygranego meczu. S M S Panorama Działdowo pokonał drużynę juniorów młodszych w swojej hali, dzięki czemu opuścił ostatnie piąte miejsce w tabeli na rzecz kadetów, którzy po przegranej w poniedziałek w Górowie Iławeckim z Kresowią także zero do trzech zakończą sezon w tych rozgrywkach na piątym właśnie miejscu. Kresowia najprawdopodobniej zostanie wicemistrzem warmińsko-mazurskiej trzeciej ligi. Brązowe medale przypadną dla juniorów A Z S U W M Olsztyn, którym pozostanie do rozegrania zaległe spotkanie z drużyną z Działdowa. Na ten moment nie operujemy niestety wiedzą, czy i które zespoły zgłosiły swój akces do Polskiego Związku Piłki Siatkowej celem wzięcia udziału w półfinałach o wejście do drugiej ligi. Wiadomo jedynie, że nie mogą to być oba akademickie zespoły. Tymczasem młodzicy A Z S U W M Olsztyn poznali swoich rywali w półfinałach Mistrzostw Polski. Ponownie los sprawił, że podopieczni Macieja Reisnera będą gospodarzami turnieju, który zaplanowano na termin piętnastego szesnastego kwietnia. Prawdopodobnie popularna kortowska twierdza, a więc hala U W M, będzie obiektem zmagań czterech z szesnastu zespołów rywalizujących w najmłodszej kategorii wiekowej. S K P S Dunajec Nowy Sącz, Eko Team Stolcle, A Z S Częstochowa oraz Metro Warszawa staną młodym akademikom na drodze do turnieju finałowego. Będziemy w przyszłym tygodniu przypominać o tych zawodach. Pozostałym naszym przedstawicielom nie było dane przejść etapu ćwierćfinałów. S M S Ostróda, Truso Elbląg u chłopców, natomiast wśród dziewcząt rywalizował U K S czwórka Mosir Giżycko, którym dziękujemy za ten sezon i życzymy powodzenia w następnych. Na koniec podsumujemy wielkanocny turniej piłki siatkowej o Puchar Wójta Gminy Rybno, który odbył się w minioną niedzielę w hali Ośrodka Sportu i Rekreacji właśnie w Rybnie, skąd nadajemy. Na naszym kanale, konkretnie na naszym profilu facebookowym, odbyła się ceremonia losowania tego turnieju. W samych zawodach ani jako nasz kanał, ani też jako osoba prywatna nie odegraliśmy żadnej roli, ale skoro się powiedziało A, no to chyba zawsze trzeba powiedzieć B. W turnieju wzięło udział łącznie czternaście zespołów, dziesięć męskich, cztery kobiece. Wśród pań zwyciężyły Panterki Team, drugie były G O K S Radomin, trzeci był Defeat Żuromin. Natomiast rywalizację wśród mężczyzn wygrał zespół Impact Żuromin przed Kurier Expressem i drużyną o nazwie Polej Ostróda. Z wyróżnionych zawodników wśród kobiet wyróżniono Weronikę Ziółkowską, natomiast M V P męskiej części turnieju został Marcin Góralski. Dziś wyrobiliśmy się w niecałe, można powiedzieć, dwadzieścia minut. Pewnie to tylko dlatego, że troszkę nam się śpieszy, by obejrzeć spotkanie Jastrzębskiego Węgla z Halkbankiem Ankara. Ciekawi jesteśmy, co tam się dzieje, także po zakończeniu odpalamy Polsat Sport i trzymamy kciuki za polski zespół. Na dziś Wam wszystkim bardzo dziękuję za poświęcony swój cenny czas, za pozostawienie interakcji. Widzimy się, mam nadzieję, już za tydzień o tej samej porze. Jeżeli coś się zmieni, to oczywiście będziemy starać się Was o tym powiadomić. Tymczasem życzę Wam wszystkim zdrowych, wesołych, no i przede wszystkim pogodnych świąt Wielkanocy, smacznego jajka i mokrego śmigusa dyngusa. Bądźcie zdrowi. Pozdrawiam, hej!